Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Dzisiaj dostałem do mojej skrzynki coś takiego. Jest to poradnik bezpieczeństwa. I stoi za tym podobno Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz RCB, Rządowe Centrum Bezpieczeństwa i Ochrona Ludności i Obrona Cywilna. Słyszałem o tym dokumencie. Momencik, ja sobie pójdę po jakieś nożyczki. Czy to jest prawdopodobnie jakaś książeczka? Cholera wie, zaraz zobaczymy. Tylko tak się zapytam na dzień dobry naszych tak zwanych rządzących. Ile żeście na to pieniędzy wypieprzyli? Ile? I z czyich? I czyje to są pieniądze? Wspólne nasze? Wydajecie coś takiego, kurczę, a na leki do szpitali nie macie, a zamykacie 30% podobno powiatowych szpitali, bo są nierentowne? Tak, ale na to pieniądze zawsze będą, na sianie propagandy, na podnoszenie atmosfery. Uczestniczycie razem z pewnymi grupami na tym Łespadole w przygotowaniach do konfliktu i przy okazji ludziom dupę trujecie. A było przecież coś takiego w dawnych, dawnych latach, młodzi tego nie pamiętają, że była obrona cywilna OC w szkole. A teraz gdzie to jest? Nierentowny przedmiot? Dobra, wyciągam. Koperta pusta, idzie na bok. <clears throat> Proszę bardzo. Pierwsze co mamy. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo każdego z nas zaczyna się od wiedzy i świadomości. Poradnik, który trafił w Wasze ręce, ma pomóc w sytuacjach kryzysowych. Zawarte w nim informacje pomogą Wam i Waszym bliskim w przygotowaniu się na trudne oraz niespodziewane sytuacje. To zbiór praktycznych porad i odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Powstał dzięki pracy ekspertów, strażaków, policjantów, żołnierzy i innych specjalistów.
którzy dzielą się swoim doświadczeniem. Bezpieczeństwo to nasza wspólna odpowiedzialność. Państwo polskie dba o ochronę obywateli. Ha, ha, ha. Pozwólcie, że tak to skomentuję. A każdy z nas może wzmocnić swoje bezpieczeństwo poprzez wiedzę i przygotowanie. Zachęcamy Was do czytania i dzielenia się zawartą w poradniku bezpieczeństwa wiedzą z rodziną, przyjaciółmi i sąsiadami. Z sąsiadem to ja mogę najwyżej wypić flaszkę i zjeść jakiś dobry obiadek. Wspólna lektura to pierwszy krok, pomoże Wam i Waszym bliskim lepiej się przygotować i poczuć się pewniej. Niech poradnik bezpieczeństwa będzie zawsze pod ręką. I kto się podpisał z wyrazami szacunku? Wow! Władysław Kosiniak-Kamysz, Marcin Kierwiński, minister spraw wewnętrznych, nie znam typa, i Zbigniew Muszyński, dyrektor Rządowego Centrum Bezpieczeństwa. I oczywiście, żeby było fajnie, jak mamy jakieś pytania, proszę bardzo, dali nam e-maile kontaktowe. Dobra, to jest to, odkładamy na bok <clears throat> i zobaczmy, co to jest. Poradnik bezpieczeństwa. Przeczytaj, przećwicz i zachowaj. Tak. Dobra. Tutaj mamy numery alarmowe. Spis treści. No i co mamy? Twoje przygotowanie ma znaczenie. Kolejny. Wspólnie dbamy o bezpieczeństwo, ochrona ludności i obrona cywilna, rola instytucji publicznych, rola Wojska Polskiego i służb ratowniczych Wojska Polskiego. Dobry dowcip. Rola organizacji społecznych. Co dalej? Twoja rola. Powszechna obrona kraju, służba wojskowa, ćwiczenia wojskowe żołnierzy rezerwy. Niech spadają na szczaw. Już dzisiaj możesz się zaangażować. I tutaj mamy pierwszy taki większy podrozdział. Przygotowanie. Lecimy dalej. Przygotuj siebie i najbliższych. Osoby potrzebujące szczególnej pomocy. Porozmawiaj z dziećmi o zagrożeniach. Zadbaj o zwierzęta. Zwierzęta gospodarskie. Przygotuj swoje otoczenie, transport. Tak.
Dom lub mieszkanie, jak zabezpieczyć, tu pokazują. To coś, co tutaj jest pokazywane, to było na lekcjach OC. W czasach, kurde, prehistorycznych, kiedy ja jeszcze chodziłem do Tancbudy. A teraz to robią z tego wielkie halo. Szkoła, praca, zapasy domowe na minimum 3 dni. Proszę bardzo. Dalej. UPS-y, tu coś, jakieś ubranka, radio na korbkę, jest, latarki, srajtaśma, telefony, baterie, ha, nawet świeczka. A zapomnieli dodać jednego, lampy naftowej. Dobra, reagowanie. Kolejny rozdział na czerwono, czyli bardzo ważne sprawy. Sygnały alarmowe, komunikaty ostrzegawcze, ewakuacja. Potem sobie do punktu ewakuacji podejdziemy jeszcze raz. Plecak ewakuacyjny, co ma zabierać? Proszę. Najlepiej całą chatę spakuj. Bezpieczeństwo w tłumie. Tak? Schronienia. Schronienia. Proszę Państwa, za mojej młodości były schrony w miastach. Gdzie te schrony są teraz? Pozasypywane, pozmieniane na inne rzeczy. Nie ma. W pobliskich miastach, we Włocławku pobliskim był kiedyś schron przy tak zwanym rondzie, gdzie się krzyżowała ulica Wieniecka z Toruńską. Tam był schron. A teraz na tym miejscu co jest? Sklepy wybudowane i stacje. Proszę bardzo, o pożarze, o powodzi, tak. Pokazaliście Państwo, wy, władza, jak żeście się zachowali w czasie ostatniej powodzi. Śmiech na sali. Ludzi, którzy wytykali wam, gdzie żeście dali za przeproszeniem, proszę wybaczyć słownictwo, dupy, to żeście tych ludzi, kurde, od ruskich onuc wyzywali. Ataki z powietrza. Zagrożenia chemiczne, biologiczne, radiacyjne i nuklearne. I tutaj mamy oznaczenia. Tak. Co dalej? Niepokojące zachowania. Zachowania, tak? Tak. Łatwy zarobek. O, jakiś dywersant z pobliskiej krainy, którzy ostatnio się rozplenili w naszym kraju. Zagrożenia terrorystyczne. Proszę bardzo, nie bądź bierny. Zagrożenia cyfrowe.
Cyberprzestępczość. Pierwsza pomoc. To też było na OC, na zajęciach szkolnych. Kiedyś, dawno temu. Jak nie ma kontaktu z poszkodowanym. O wszystko, tego wszystkiego nas kiedyś w tancbudzie zwykłej uczono. A teraz co? A teraz panowie ministrowie wydają poradniki zamiast w szkołach podstawowych i wyższych takie przedmioty, że powinny być na pierwszym miejscu. Co zrobić, jeżeli nastąpi obfity krwotok? Higiena w kryzysie. A. Proszę bardzo. Plany na kryzys. O! Opracuj rodzinny plan na wypadek kryzysu. <laughs> Dobra. No i tutaj mamy dane kontaktowe na wypadek kryzysu. Piękna sprawa. Kolejne. Co tutaj jest? Choroby, alergie, przyjmowane leki. Ważne telefony. Notatki i końcóweczka, co mamy? Dekalog bezpieczeństwa. Ten dekalog ma 10 punktów. Może przeczytam. Pierwszy punkt. Korzystaj z wiarygodnych źródeł informacji, przede wszystkim rządowych. A. Tu was wyśmieję, szanowni twórcy. Wasza wiarygodność poszła się walić w czasach srandemicznych. Opracuj i przećwicz rodzinny plan kryzysowy na wypadek zagrożeń, różnych zagrożeń, konieczności ewakuacji i ewentualnego rozdzielenia. Nigdzie nie będę wychodził. Jeżeli mam zginąć, to zginę na własnych śmieciach. Wali mnie to. Bo gdy wyjdę z domu, a coś się zacznie walić, potem do tego domu już mi nie pozwolicie wrócić. Dziękuję. Przygotuj domowe zapasy na minimum 3 dni i regularnie je przeglądaj. Z tym się zgadzam. Skompletuj apteczkę z lekami i naucz się udzielać pierwszej pomocy. Regularnie rób lub zlecaj przeglądy instalacji elektrycznej, gazowej, wentylacyjnej i kominkowej. Tak. Dla dzieci i dla seniorów przygotuj identyfikatory z imieniem, nazwiskiem i telefonem kontaktowym. Jeżeli masz zwierzęta, zaczipuj je lub oznakuj. Że kurwa co, mam zwierzęta swojego, jakbym miał na przykład kociaka czy kocicę, mam ją zaczipować? No chyba was popierdoliło. Ludzie, co to jest? Jeżeli mam zwierzę, to dbam o nie i nie muszę tego robić, żeby go chipować. Ludzie, no sorry. Skompletuj plecak ewakuacyjny.
Sprawdź, gdzie jest najbliższe miejsce schronienia. <laughs> U nas żadnego w okolicy nie ma. Może kiedyś było coś, ale teraz poszło. I słuchaj poleceń służb i współdziałaj z innymi. Tak. No i tutaj odwołanie alarmu. Bądź na bieżąco. I to jest to cała książeczka, która ma nas przygotować na nieuniknione. A tak między Bogiem a prawdą władza dawno straciła już swoją wiarygodność, przynajmniej jak dla mnie, nie wiem jak dla Państwa. Niektóre rzeczy w takim poradniku może i są ważne i ciekawe, ale tylko niektóre. Nie mówię, że wszystko jest ok. To tyle. Takie pierwsze wstępne pokazanie. I tam jeszcze miałem się chyba do czegoś odnieść, a tutaj mi już komórka mi już daje informację, że brakuje miejsca na karcie, więc pozwólcie Państwo, że to, co miałem powiedzieć, powiem w kolejnym materiale. Tak więc sprawdźcie Państwo swoje skrzynki pocztowe. Tam skrzynki, do której poczta wrzuca informacje. Co z tym zrobicie? Wasza sprawa. Każdy z nas się przygotowuje na swój sposób, ale na pewno jedno. Domu swojego opuszczał nie będę, ani za zdradziecki rząd w nie swoich konfliktach walczył nie będę. Walczyć mogę tylko i wyłącznie wtedy, gdy moja ojczyzna zostanie najechana. Nieważne przez kogo, wtedy mogę iść i walczyć, a nawet zginąć. Ale za cudze wojny, za cudze jakieś przekręty w życiu. To by było tyle. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.